Witam Was serdecznie, moi mili. Mamy niedzielę, a więc czas na starocie. Jedziemy zobaczyć Mysłowice. Jak widzicie przede mną, pogoda się troszkę poprawiła. Do dziesiątej, jedenastej ma nie padać. A więc jest to idealny czas na to, aby pojechać na kilka godzin, zobaczyć, co w Mysłowicach ciekawego będzie można dzisiaj kupić. Sytuacja wygląda następująco, że mamy pięć weekendów w tym miesiącu. Ten dzień dzisiejszy jest takim dniem dodatkowym, w którym na Śląsku nic się innego poza Mysłowicami nie dzieje. Zapewne będzie sporo tych samych handlujących, no bo nie ukrywajmy, tą łatę jakby nie było trzeba sobie gdzieś załatać. Śmigam, mamy piątą czterdzieści dziewięć, kierunek Mysłowice. Mysłowice, jestem. Melduję się na miejscu. Troszkę później przyjechałem. Ludzie już idą z torbami zakupów, a ja idę pomalutku, zmierzam do pierwszych stanowisk sprzedażowych.
Mamo, aniołek ci wypadł. Ale na razie nie noszę. Aniołek ci wypadł.
Dobry. Mogę sobie zobaczyć, co to jest? Nic nie kupię. Widziałeś, jakiś szogun tu jest? Tu.
No.
No. Co tak chodzisz bez pomodu?
Nie, tylko tak, nie ma, nie ma nic.
Już to wszystko obskoczyłeś? I...
Ten mógł przyjechać. Daniel.
Jaki Daniel?
No nie wiem, jaki Daniel. No. U kogo kupiłeś te, ta, te pudło za stówę?
Pudło za stówę.
Komputer kraj kupiłeś. Co nie?
A ten, a... No i co, będziemy co nowego? Mówisz o tym, co tu przyjeżdża z tym tatą takim, nie? No to niech przyjeżdża, może co będzie miał, wiesz o co chodzi. Ważne, żeby ktoś był. A ty, a wczoraj byłeś? I co, znalazłeś co? <laughs> Na spokojnie.
Polecę tam przy dziadek nie ma, bo dziadek to pokupuje, a potem posprzedaje.
Od stówy do czterystu.
No to sto czyli który, który to jest?
Jedno wiadomo.
No widzisz ile sprzętu? Byś chłopie mógł świat zwojować.
No.
<laughs> A Quick Joye po ile pan ma?
Proszę?
Quick Joye po ile pan ma?
Stówkę sztuka.
Dobra.
Stacja?
A czy to już bardziej jest do kompletu, do tego takiego...
Czyli w sensie? Do razem do tego, do tych, tych konsol, znaczy do, do komputerów.
A czy jeden zestaw mam taki kompletny, który mogę tam sprzedać, nie?
Jakoś mnie już nie ruszają te Commodory, jak mam pełno w garażu.
Nie idą, co?
Nie wystawiłem ich jeszcze, po co mam szukać już? Cywilizacja bardzo.
Ile taka?
Okej.
Pochłaniacza powietrza. Na łodzie jest no, ta obudowa, tak to była z boku, żeby się wynosili. A to jest ta
O, ela, ela.
No patrzę właśnie, co tu jest.
Przeboje polskiego rocka.
Nawet nie pytaj, wysoko jak to.
Co słychać ciekawego?
Co byś chciał ciekawego?
A nic.
Jest o Xboxa tego tu, że kupił tego. Teraz, że go kupię przed chwilą.
Mody...
Co?
Modysk?
Chyba by to mi się chciało, co? Nie ma, nie ma, że patrzył, już nie, nie ma, nie ma dysku.
Nie ma. Czyli, czyli cztery giga będzie, nie?
Cześć Mariek.
Pobudowane.
Chyba ja, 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 tak jak, tak jak to było.
No, taki rozdupcony pad to jest do wyjebania całkowicie. Do niczego nie nadaje. O, sobie rozdupcone. O, tu już też rozwalone. Karty. Zasilacz. Nie wiadomo, czy działa. To jest takie kurcze minimum. No dziwne. Dziwne, dziwne. Tak to wygląda. Nikt nikogo nie goni, pamiętaj. Żeby był szybciej. Dobry.
A no ci pokażę, kiedy jest.
Czarujemy.
Jeszcze nie.
Żartuję. Coś fajnego, nowego masz?
Komputer mam jeden.
Nie, nie.
Zastanawiacie się, czy, czy, czy się wypakowywać?
Na luzie.
No, ale był w reklamce, to nawet nie wiedziałem, wiesz? No, mówię,
Widzę, widzę. A tam już tych komodorów nie ma.
Co?
Już tych komodorów nie ma, sprzedał ich tam.
No?
Ja, ja, ja.
Ja, nie ma, no.
No nie ma, nie ma, nie? Poszło, poszło.
Siedem stówek, ona jest nowa.
Poszło, poszło. Odkurzacze. Zostało tylko floppy. A to co to tu jest? To te. A, to są black boxy. Zestaw turbo A P C. Dynamity.
No te radyjko, te, te tu. Stówkę.
Co tam?
Co?
Spóźniłeś się, już ile pan tu, wiesz ile pan tutaj miał rzeczy?
Bierzesz coś fajnego? Kupiłeś?
Ale ja muszę przecież...
Czy się spóźniłeś?
Nie, byłem tu, ale nie, nie chciałem.
No dobrze, no.
Ja bym sobie wyposażył tą moją, wiesz?
By był proporczyki, to nie wziąłem.
Aha. Ja bym sobie wyposażył tą moją, wiesz?
Mm.
Dodatkowe.
Dystansu? Stówkę tą.
Wyskoczyłem z planteką, pobiegłem drugą, na drugą stronę, tam gdzie widziałem miejsce.
Front.
Dokładnie. Ale powiem ci...
Pamiętajcie, jak wchodzicie na targi staroci, zawsze miejcie ze sobą latarkę U V, żeby sprawdzić, czy szkło nie jest czasem uranowe. Ja musiałem się sporo wrócić do samochodu. Ściągłem kurtkę, pomimo tego, że jeszcze troszkę jestem chory, ale idę tam zobaczyć, czy to szkło na pewno jest uranowe. Jak nie jest, to biorę tylko pucharki, a resztę zostawiam.
Dobry. Coś nowego? Nic? Chyba nic.
Raczej nic.
To co było?
Są te audio, ale...
A to nie, to nie. Ja nie zbieram. <laughs> Dobra, dzięki.
To tu to odłożyli już, nie?
Tak.
E, no zadychałem. Bartku, a te może ile te zawiaski? Nie?
Garki, noży.
Dziękuję. Szach komputer. Ale ciekawe, co?
No i za ile taki kufelek? Nie, za stówkę prezent dla kogoś spoko.
Patrz ile.
Taki dla przykład ze Śląska ktoś.
No patrz.
Patrz, jaki ten jest ładny.
A, tu nie ma.
Zajączek.
To bym chyba nie.
No kurka, pierwszy raz to takie ile to rodzaj
bym chyba
Ten, tak.
było, nie?
No.
Kolorów.
To ile?
Płyty tu po ile pan ma?
Kasety?
No?
Po pięć złotych.
pięć złotych. Co jeszcze?
Teraz to na końcu było taki piękny hotel wybudowany z basenem, sam ja.
Koniec to.
Ładnie.
No.
Tam auto wjeżdżały, bo tam było tak. No. Nie?
Sorry.
Tych pierwszych stron nie ma.
A, okej, dobra.
Tu od tej, od tej, tej, nie?
No, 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 no.
Tych. Ale tak są całe, nie?
I po ile one są?
Trzy złote. Jak wszystkie to po dwójce.
Idę teraz jeszcze na ostatni obchód. I już tak ostatecznie zobaczyć, co jest. Przegrzebać wszystko.
Nowy keyboardy.
Płyty. Tak, sorry.
Mogę sobie przymierzyć, bo to takie czterdzieści jeden, ale tak nie wygląda.
Likwidator.
Kupujesz auto i kradzione, po... starasz się gdzieś upłynnić, sprzedać, to wtedy pasera. Nie chcesz gierki taniocha osiem zeta?
Której?
No, yy, kurwa, że no.
To? Co ty? Co ja będę z tym robił?
Nie no, handlujesz, możesz gdzieś się tam wystawisz.
Wystawiłeś to jednak?
No, pograłem.
S N E S-a?
Nie, wiesz co mnie ten kabel wkurwia.
Aha, okej, no.
Nie, pograłem.
Nie jest to tak, jak powinno wyglądać, nie?
Mam piątkę, na której nie gram, trzy koła wyjebane, więc stać mnie, niech idzie w pizdu.
Jebany w ogóle.
W sumie...
Nie, trafi, akurat konsolka się trafiła teraz.
W sumie masz rację. Na biednego nie trafiło.
Ostatnio dwadzieścia złotych opuścił.
Ale to jest dużo opuścić dwadzieścia złotych.
No,
Ale
A widziałeś ten, te komodorki tam u tego gościa na początku?
kurwa, ale nie przy takiej kwocie.
no chyba na początku w sensie tam, tam, tam.
Tam, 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 no, no, no. Kupił je taki... O, właśnie idzie ten chłopak w czopce z Lonsdale'a, widzisz? No to kupił je wszystkie. <laughs> Ale fajny, fajny, fajny deal zrobił akurat.
Pobiegłeś go z autkami, widziałem.
Eee, z autkami kiedyś?
No bra- nie, dzisiaj brałeś jakieś autka chyba, nie? Tam od gościa z Commodore, czy nie?
Nie, nie.
Yy, kasety, dyskietki, wiesz?
A.
Dyskietki.
Tylko tam nie wiem, policz sobie pionki, bo chyba są, ale nie wszystkie.
A ja wiem, wiem, okej. Ale pionki to jest mniejsza, wiesz, mało istotna rzecz.
Ładne, no gdzieś tam brudne są, ale nie potargane. Tam chyba ze...
Po ile chcesz, panie?
Dużo.
<laughs> Da, za, dawaj te ko- Ty stoisz tym, tym Fiatem tam, nie?
Dwa kontrolery.
No.
No to już tam nie masz bagażnika.
Widziałeś?
<laughs> Nie, no co ty, nie widziałem.
Masz sprawdzoną, że działa. Chociaż nie wiem, czy do końca działa, bo, bo tak jak ci mówiłem, kolory są jaskrawe.
Ile? Ja bym mu nie ufał.
Cztery, cztery stówy. Gierkę, dwa kontrolery jest.
Dobra, powiedz nam, za ile ją kupiłeś. <laughs> Handlowa.
Ale to jest tajemnica handlowa. Chuj, no.
No.
Ja ci powiem tak, tyle ile ja dałem.
Ale, ale najlepsze było, bo ja pamiętam ten dzień, jak mi przyszedł i mówi tak: kurwa, o której przyjeżdżasz, popatrz, spóźniłeś się i mi macha, kurwa, przed nosem. <laughs>
Ty, ale babka, babka mi to sprzedawała, ona mówiła, że to ma od synka, tego siostrzeszeńca, bratanka, i on mówi, że to jest podróbka.
Mhm.
Tak
A, gdzie?
Nie, no gdzie, ale ładny stan, nie?
wziąłem do ręki.
A ja mogłem ją kupić tak, taką samą za dwieście pięćdziesiąt właśnie z tą grą sama.
Ale słuchaj, ja to kupiłem za trzy dychy, ucieszony, idę, robię drugie...
No właśnie, jeśli powiedział tajemnicę handlową.
Ro, robię drugie kółka, a babka mnie woła, proszę, jeszcze ma pan tu grę w zestawie, no.
<laughs> All-Star za stówę, dzięki.
No.
<laughs> No i to, to są deale, to są deale.
Ty, ale, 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 ale to, że ona ma jaskrawe kolory, może być właśnie wina tego kabla nieoryginalnego,
On to wie, trochę.
Mi się wydaje, że kabla.
czy raczej konsoli?
Nie, chyba kabla raczej.
Myślę, że myślę, że kabla, no.
O.
No właśnie.
Powiem wam szczerze, że farta miał znajomy, bo kupił pięć Commodore za siedemset siedemdziesiąt złotych. No i jakby tego było mało, do tego były data case'y, zasilacze i dwa joysticki. siedemset siedemdziesiąt złotych? Dobry deal. Zazdro.
Dobra, a ten, a Napoleonia da ile?
To i się rozpadało. Ludzie uciekają do domu. Ja też uciekam. Ale jeszcze idę się przejść. Uciekają wszyscy. Wszyscy uciekają, boją się deszczu. Tak to jest. A ja jeszcze coś chcę kupić. A to jest Warcraft, co innego. No druga. No niestety, nic nie ma.
Siemano, siemano.
<laughs> Cześć. Co, kupujesz?
Nie, wymieniam się, bo mam tych konsol, wiesz, że mam tych dużo, więc...
A, wymieniasz się. Tak, tak.
No i fajnie. I co, byłeś pochodzić? Znalazłeś coś?
Nie, bo nie wziąłem w ogóle kasy, wziąłem tylko konsolę, żeby się tylko wymienić tutaj z kolegą i tyle, nie?
Aha, okej.
W ogóle nie wziąłem z sobą, w ogóle gotówy nie wziąłem.
Dobra, po uciekam, powodzonka, hej. Cześć i czołem, witam Was serdecznie na podsumowaniu dzisiejszych znajdek na targu staroci w Mysłowicach. Jak widzieliście, pogoda się popsuła, więc trzeba było uciekać. Coś niecoś udało się zakupić. Pokazuję na szybciocha, co znalazłem w Mysłowicach. Na pierwszy traf udało się kupić taki oto zestawik z Commodore sześćdziesiąt cztery. Tam jeszcze pan miał do sprzedania więcej rzeczy. No ja nie byłem zainteresowany tymi konsolami, bo widzieliście tam, znaczy konsolami, tymi komputerkami, bo tam na samym początku było widoczne mniej więcej. Kupił to mój znajomy, zrobił naprawdę bardzo fajnego deala, o dziwo. No ja sobie tutaj kupiłem cały zestaw takich dyskietek. Tutaj mamy kasetki oraz takie różne kartridże, black boxy, Super Games, tape copy i jakieś ponagrywane e, gierki wraz z instrukcjami do Commodore. Tutaj widzicie Funny Cartridge, tutaj mamy jeszcze jakieś dyskietki pięć dwadzieścia pięć i tutaj mamy instrukcję obsługi do Commodore sześćdziesiąt cztery i tutaj takie okablowanko jeszcze na szybciocha. E, tutaj udało nam się zakupić takie oto ząbkowickie pucharki. Tutaj mamy paterę i sześć talerzyków. To jest mega przybrudzone, trzeba to wymyć. Tu są bardziej takie kwadratowe, nie kwadratowe, takie bardziej kanciaste. I do tego jeszcze sześć talerzyków, paterka i dwie płyty Christmas Elvis i Bing Crosby White Christmas. Jak na czasie, nie? A w plecaczku jeszcze udało się kupić Far Cry z kolekcji klasyki, pierwszą część, Druga wojna światowa, ekstra klasyka i podróż krasnoludków, grę planszową. Tyle, nic więcej nie mam. Tu są padziki do Famicoma, one są do mojego znajomego. Miał dzisiaj kupić, ale że kupił te komodorki, no to nie miał już kasiury. I tyle. Nic więcej niestety nie mam. Nie był to pusty przelot, pomimo tego, że miało nie być pogody, więc fajnie, że udało się coś kupić. No i cóż, przypominam wam, macie jakieś pytania, śmiało zadawajcie, wybiorę najciekawsze, nagram filmik, poodpowiadamy sobie na nie. Ja wam serdecznie dziękuję za oglądanie, zapraszam was serdecznie na kolejne odcinki. Nie zapomnijcie o pozostawieniu subskrypcji, lajka, komentarza. Będzie mi niezmiernie miło. Trzymajcie się ciepło i do zobaczenia w kolejnym odcinku.